Witamy Państwa w naszym programie. Dziś naszym gościem jest poseł pan Sławomir Skwarek. Dzień dobry.
Witam panią redaktor, ale szczególnie serdecznie witam telewidzów lokalnej telewizji Master, bo takie media są właśnie w Polsce potrzebne. To miło mi, że zostałem zaproszony.
Panie pośle, spotykamy się, można powiedzieć, na takim wywiadzie po raz pierwszy po wyborach parlamentarnych. No i po tych wyborach zasiada pan w Sejmie i po raz pierwszy w roli posła opozycji.
Rzeczywiście w opozycji, ale ta rola nie jest mi obca, ponieważ swoją karierę polityczną rozpocząłem od bycia w opozycji w pierwszej Radzie Powiatu Łukowskiego, czyli lata bardzo dawne, 1999-2002 i 4 lata spędziłem w opozycji. To bardzo również zaszczytna funkcja, bycie parlamentarzystą i bycie również w opozycji, chociaż ma się zupełnie inne spojrzenie, bardziej dokładne bym nawet powiedział spojrzenie. Możecie Państwo oczekiwać tego, że wszystkie te akcesoria, jakie można powiedzieć, arkana władzy poselskiej poseł posiada, czyli pisanie interpelacji, zapytań, ale również tak zwane kontrole poselskie na pewno będziemy przeprowadzać od tych najważniejszych, tych wielkich urzędów po te również mniejsze. Nie wykluczam, że w niektórych samorządowych także się kontrola poselska może pojawić, bo ma takie prawo.
Można powiedzieć, że poseł opozycji może więcej.
I będzie cenzorem tego rządu, ale takim bardzo merytorycznym cenzorem rządu. Pewnie Państwo nie spodziewajcie się po mnie jakichś takich topowych wystąpień, natomiast ocenzurowanie tego rządu i to takie szczegółowe, nauczycielskie można powiedzieć, zostanie poddane. A ja jestem, bardzo byłem, wydaje mi się, surowym, uczciwym, ale surowym nauczycielem, więc takim też będę cenzorem dla obecnej koalicji rządzącej.
A jak pan ocenia pierwsze miesiące pracy nowego rządu? Odróżnijmy to od parlamentu. Chodzi mi konkretnie o rząd Donalda Tuska. Jak pan to widzi jako parlamentarzysta, jako osoba, której przekłada się projekty ustaw, które później głosujecie?
Ta ocena będzie jego i poszczególnych ministrów taka surowsza pewnie dopiero po 100 dniach, bo przecież zapowiadane były te 100 konkretów. Ile z tego da się zrealizować do gdzieś 20 chyba 3 marca minie 100 dni, to zobaczymy. No ja czekam na pewne zapowiedzi, pewnie i pani redaktor chociażby z tych zapowiedzi takich najbardziej dla portfela Polaków ważnych, dla każdego z Polaków, to kwota wolna od podatku do 60 tysięcy. Nasi przedsiębiorcy zapewne czekają na powrót starych zasad oskładkowania ZUS-em, bo przyznajmy, że wprowadziliśmy oskładkowanie w wysokości 9% i czy uda się to wprowadzić? No to właśnie przyjrzymy się. Na razie, czy oczywiście uda się przywrócić stare zasady, bo taka była zapowiedź, a może będzie jakaś inna, bardziej pośrednia.
Czy teraz uda się niższą wprowadzić?
Na pewno Posłowie i Klub Prawa i Sprawiedliwości za dobrymi projektami będzie pracował, będzie i w komisjach właśnie, i na forum parlamentu, a za tymi, które no, są szkodliwe dla Polski, szkodliwe dla Polski lokalnej, dla przedsiębiorców, na pewno będzie przeciwko. Na razie, panie redaktor, minęło 6 posiedzeń Sejmu. Ile zostało uchwalonych ustaw? No to palców u rąk i u nóg wystarcza. Tylko 15 ustaw, a przecież parlament, podstawowa praca to ustawy. A czy wiecie państwo, ilu mamy rządzących, czyli ilu liczy rząd? No, blisko 130 od premiera poprzez cała Rada Ministrów, to 130 członków Rady Ministrów. Jest to największy rząd w historii od 1989 roku, a miało być taniej i lepiej. Miało być tanie państwo, póki co nie jest tanie państwo i ja nie mówię również o tym, że nie ma, obecnie rządzący nie mają prawa przejąć na przykład mediów. Sprawa głośna na początku kadencji. Mają prawo przejąć media, również dla bezpieczeństwa państwa, ale w sposób zgodny z prawem, czyli mówimy lege artis.
Panie pośle, przyjęło się tak za rządów jeszcze poprzedniego rządu, kiedy premierem był pan Mateusz Morawiecki, mówienie, że przez 8 lat, kiedy rządziło PO i PSL, to. Czy teraz spodziewa się pan takiej narracji, że przez 8 lat, kiedy rządziła Zjednoczona Prawica, to?
Póki co to większość spraw, większość na czym skupiają się rządzący, to nie na tym, żeby zaproponować nowe rozwiązania systemowe, dobre dla Polaków, chociażby dobre dla Polski lokalnej, dla ziemi łukowskiej, tylko skupiają się póki co na audytach, na komisjach śledczych, na rozliczaniu, a ustaw brakuje, dobrych ustaw brakuje w polskim parlamencie w tej chwili.
Można powiedzieć, że to, co was połączy niejako i koalicję rządzącą, i opozycję w parlamencie, to powinna być kwestia tego, co dzieje się dzisiaj z rolnictwem w naszym kraju. Bo z tych komentarzy, które płyną do nas z ogólnopolskich mediów, wynika, że wszyscy są właściwie przeciwko Zielonemu Ładowi, wszyscy chcą unormowania sytuacji na granicy polsko-ukraińskiej, żeby ten napływ towarów, które idą z Ukrainy, był kontrolowany i żeby to faktycznie trafiało dalej na rynki, żeby Polska była tylko krajem tranzytowym. Czy w tej materii parlament jest w stanie się porozumieć, dogadać i wypracować coś konkretnego dla rolników?
Rolnicy myślę, że mają bardzo jasny program, bardzo jasne oczekiwania. 3 punkty Najważniejsze po pierwsze embargo, po drugie embargo i po trzecie embargo na produkty z Ukrainy. Oczywiście to sparafrazowałem troszeczkę, nie wszystko zostanie tym sposobem rozwiązane, ale przypomnę, że taką twardą decyzję dwukrotnie w 2023 roku rząd Mateusza Morawieckiego podjął. Druga rzecz to oczywiście pani redaktor powiedziała, to tak zwany Zielony Ład. Trzeba nad tym siąść i o tym porozmawiać, no bo przecież proponowanie rolnikom, żeby nie wywozili obornika w jakimś określonym czasie na pole, albo żeby ugorowali swoją sporą część swojej ziemi, no, żeby ta ziemia odpoczywała. No to nie w warunkach polskich, gdzie Lubelszczyzna średnio.
A może nie nakazami i zakazami, tylko rozmową i dialogiem?
No właśnie znów pani bardzo celnie mówi, Unia Europejska staje się takim nadregulatorem, chce po prostu wszystko regulować ręcznie zakazami. Tym sposobem rozregulujemy i nie będziemy konkurencyjni, ani jak polskie rolnictwo, europejskie rolnictwo nie będzie konkurencyjne i nasza gospodarka unijna wbrew pozorom będzie jeszcze mniej konkurencyjna. I przeciwko tym podstawowym rzeczom rolnicy protestują. Rolnicy hiszpańscy, czy rolnicy greccy, czy włoscy, francuscy też im tak nie zagraża rolnictwo ukraińskie, im zagraża przede wszystkim rolnictwo z krajów północnej Afryki. Na razie póki co bardzo słabe ministerstwo na czele z byłym europosłem ministrem Czesławem Siekierskim, a jeszcze myślę, że większym zawodem i na szczęście, bo to jest pan wiceminister Kołodziejczak, który krzyczał, to nie, być wiecowcem to jest jedna rzecz, a być dobrym zarządzającym, może jak skończy studia, to będzie lepszym ministrem rolnictwa czy wiceministrem rolnictwa, albo przestanie być przy najbliższej rekonstrukcji rządu, bo nie spełnia, po prostu oszukał rolników. Taka jest prawda. Bo przecież znów mogę być złośliwy, ale no przecież miało być paliwo po 5,19. No przecież będziemy za chwilę mówić o Obajtek wróć, no wróci, żeby była cena paliwa jednak zdecydowanie niższa, a dopłaty do paliwa rolniczego, żeby były wyższe, bo dzisiaj jadąc do państwa, to widziałem na stacji właśnie naszego czempiona narodowego Orlenu cenę bliską oleju napędowego, raczej bliższą 7 zł niż 5,19.
Panie pośle, przejdźmy teraz trochę do spraw lokalnych. Niedawno w mediach lokalnych ukazała się taka informacja, że miał pan poinformować o zawieszeniu programu budowy 100 obwodnic i wyrazić takie przekonanie, że najprawdopodobniej nie powstanie duża obwodnica Łukowa. Skąd te informacje i czy tak faktycznie będzie?
No te informacje opieramy na przekazach również prasowych, bo tak jak w różnych ministerstwach trwają audyty, tak również jeden z wiceministrów w Ministerstwie Infrastruktury, pan Gancarz, Powiedział, że po pierwsze brakuje pieniędzy, że zrobi audyt, że te niektóre obwodnice są niepotrzebne. No to stąd ja takie larum podniosłem, żeby mieszkańcy powiatu łukowskiego zmobilizowali się, bo to jest jedyna obwodnica ze 100 obwodnic na północnej Lubelszczyźnie. Naprawdę wiele osób o nią zabiegało, żeby ona była, bo ona jest naprawdę bardzo potrzebna, bo przecież łączy dwie drogi krajowe 63, 76, również jedno z naszych podstawowych dróg wojewódzkich. No, dzisiaj znów jadąc do państwa jechałem przez centrum miasta w tirach, no, kolejki tirów, bo nadal tiry jadą przez centrum miasta. Nie tego chcą zapewne mieszkańcy Łukowa, bo przecież mówili, że oni chcą wyprowadzenia tych tirów. No i jest etap, na razie już zostały wybudowane dwie chyba obwodnice, zostały już skutecznie zbudowane. Kilkanaście jest w procedurze, że trwa budowa, 17 chyba. Kilkadziesiąt jest w podobnej sytuacji jak nasza Łukowska, czyli że jesteśmy po konsultacjach, trwają przygotowania do ocen środowiskowych, czyli do przygotowania pewnych koncepcji, gdzie one będą przebiegać. To jest bardzo długi proces, naprawdę potrzebny. No i na to również poszły publiczne pieniądze. Państwo, ja mówiłem, zwracałem się, to państwo się angażowali w to, żeby ten przebieg tej obwodnicy był jak najbardziej prospołeczny, zgodny z oczekiwaniami. Oczywiście nie da się wszystkich 100% zapewne zadowolić. Więc ja tak jakby larum podniosłem, żeby samorząd od samorządu powiatowego, samorządu miejskiego, samorządu gminy Łuków właśnie wsparły moje działania, właśnie żeby ta obwodnica jednak była dalej na liście. Naprawdę mam nadzieję, że dożyje właśnie drugi kwartał 2025 roku miało, to jest termin, kiedy miały zostać ogłoszone przetargi na budowę, więc znów kolejnych może rok, może dwa, no, mam nadzieję, że doczekamy tej obwodnicy.
To mamy nadzieję, że będzie pan pilnował informacji w Ministerstwie Infrastruktury i co się z tym wydarzy.
No takie jest moje właśnie zadanie. Być może, że jedna z pierwszych właśnie kontroli poselskich spędziłem w Komisji Infrastruktury prawie 5 lat, teraz nie jestem w Komisji Infrastruktury, znam dobrze tam ścieżki, znam dobrze te gabinety, wiem jak trafić i tak, to możecie Państwo być pewni, pierwsza wizyta poselska z kontrolą będzie właśnie, żeby rozwiać wątpliwości, na czym stoimy w Ministerstwie Infrastruktury. Panie ministrze,
Widzimy się.
widzimy się. Do zobaczenia.
Czyli w Warszawie poseł będzie pilnował naszej dużej obwodnicy.
No w Warszawie oczywiście dużej obwodnicy, tak, ale nie tylko.
Panie pośle, już tak zbliżając się do końca naszego spotkania, no nie sposób nie powiedzieć o trwającej kampanii wyborczej do samorządów.
Ta kampania będzie pewnie ostra i krótka. No tak to właśnie się stało, mimo że samorządowcy mieli wyjątkową kadencję, 5,5 roku na to, żeby zrealizować swoje plany, swoje Założenia. Chciałbym mieć tak długą kadencję, a one były krótsze, za to zmuszały do bardziej dynamicznej pracy, ale rzeczywiście w sferze takiej publicznej coraz więcej banerów pokazuje się, więc widać, że ta kampania już jest, są hasła, bo mówiąc o budowie tej wspólnoty. A jak zapytała Pani pewnie z premedytacją o Łuków, no to będzie tutaj bardzo, tak jak i w kilku innych miejscach na terenie powiatu, będą ciekawe te wybory i do sejmiku, i do Rady Powiatu, ale też i tak do tego najniższego szczebla, do miasta Łuków. Będą pewnie jedne z ciekawszych. Łuków lubi zmiany. Zażartuję troszeczkę, bo widziałem, że jeden z komitetów obecnego pana burmistrza Piotra Pudowskiego nazywa się Alternatywa Piotra Pudowskiego. No to ja myślę, że znajdzie się alternatywa dla Piotra Pudowskiego. I na tym pozostańmy. Oczywiście, że jak mówię, mogę pochwalić młodego człowieka, pana Bartłomieja Bryka, który zaczynał podobnie jak ja w pracy w organizacjach pozarządowych, ma już trochę doświadczenia, nie trochę, w administracji publicznej, jest przecież i w różnych dziedzinach, branżach to pracował i w kulturze, i w zarządzaniu drogami. Dla Prawa i Sprawiedliwości te wybory są bardzo również ważne, bo przecież to Prawo i Sprawiedliwość oprócz tych wielkich projektów, o których mówiliśmy, o które walczymy, które większość, musimy się zgodzić, 60% dla CPK. Zdecydowana większość Polaków opowiada się za tańszą energią pochodzącą z atomu, można powiedzieć, tak? Lubiatowo-Kopalino. Nie można wstrzymywać tych projektów, a takim wielkim projektem lokalnym był program inwestycji strategicznych. I nawet ci, co płakali rzewnymi łzami, to pani redaktor, szanowni państwo, bądźcie pewni, że za chwilę, do 7 kwietnia pochwalą się, ile pozyskali środków. Zobaczycie państwo, że ci płaczący dostali wcale nie najmniej, a równie dużo albo bardzo dużo. A jeśli chodzi o miasto Łuków, to przez te 5 lat no, zabrakło mi wizji, zabrakło mi jakiegoś topowego takiego przedsięwzięcia, z czego moglibyśmy się pochwalić, że Łuków słynie. No takim, jak mówimy o poprzednim, warto wspomnieć poprzedniego burmistrza Dariusza Szóstka, mówię z premedytacją burmistrza, no to takim topowym dogadał się, mimo że w Sejmiku Województwa Lubelskiego rządziła koalicja PO-PSL i dzięki temu powstał piękny projekt Zalew Zimna Woda, który obecny burmistrz kontynuował. Prywatnie mam trochę żal, że Skądinąd lewicowy, wybrany przez lewicę, pierwszy prezydent II Rzeczypospolitej Gabriel Narutowicz, Plac Narutowicza, nie udało się panu burmistrzowi dogadać z radnymi.
Właśnie. A to mógłby być projekt promowany również przez pana.
Tak i to oczywiście był firmowany, zabiegałem o to, otrzymał wsparcie w wysokości przecież 2 milionów i naprawdę ten Plac Narutowicza no nie zmienił się, no nie wygląda. Wystarczyło naprawdę nie kłócić się o kolor kostki, o tych kilka miejsc parkingowych i tu, uwaga, to właśnie umiejętność dogadywania się, bo otwartość pewnie również burmistrza na współpracę z radnymi i drugiej strony pewnie też, bo żeby był konsensus, to Jambaras to dwoje musi chcieć i do tanga też trzeba przecież dwojga. To jest pewnie porażka moim zdaniem pana burmistrza, ale to mieszkańcy Łukowa rozstrzygną, kogo chcą, czy alternatywy Piotra Płudowskiego, czy alternatywy dla Piotra Płudowskiego.
Widzimy się przy urnie 7 kwietnia.
Widzimy się, mam nadzieję, panie redaktor, wcześniej, jak już będą przed rozstrzygnięciami, przed wyborami, bo myślę, że będzie to cykl spotkań z telewizją Master, taki regularny z parlamentarzystą ziemi łukowskiej.
To miejmy taką nadzieję. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, dziękuję państwu.
Moim i Państwa gościem był poseł Sławomir Skwarek.